A co sprawia, że mężczyźni tak zaczynają stronić teraz od tego seksu? Kiedyś to kobieta mówiła, no boli mnie głowa, nie mam ochoty na seks. A teraz okazuje się, że coraz więcej mężczyzn ma taką wymówkę. Kiedy byłam na plaży niedawno, zobaczyłam, że rozmawiają ze sobą dwie młode kobiety. Jedna mówi do drugiej tak, no popatrz, jakie obleśne typy. Tacy młodzi, a zobacz jak wyglądają.
Okrutne te.
Jeden ma pierś taką, no mówi, no chyba miseczka, mówi najwyższa. Brzuch taki, 8. miesiąc ciąży, mówi, a przecież jeszcze nie starzy. Czy oni w ogóle myślą o seksie? A druga mówi tak, wiesz co, nawet gdyby myśleli, to ja na pewno nie chciałabym <laughs> z żadnym z nich uprawiać seksu. A poza tym, mówi, to ja mam wrażenie, że w ogóle faceci ostatnio nie wieścieją, że po prostu to ich coraz częściej boli głowa, a nie nas.
Ten podnoszony problem, zresztą ja go podnoszę od wielu lat, dotyczy przede wszystkim osób nadużywających piwa. Proszę pamiętać, że pijemy piwo jakie? Chmielowe. A chmiel tak naprawdę to zawiera mnóstwo estrogenów, czyli hormonów płciowych, żeńskich, które są aktywne.
Czyli piwo powinny pić raczej kobiety, tak? Jeśli już.
Ja zawsze podkreślam w rozmowie z moimi pacjentami, parami, jak się zgłaszają, mówię, piwo to panie może pić bez ograniczeń, kąpać się, prawda, w piwie, to tylko wpłynie z korzyścią i będzie odmładzające, tak jak wiemy również olej sojowy czy pieczywo sojowe zawiera, więc tutaj nadużywanie tego niestety blokuje działanie hormonu płciowego męskiego, testosteronu.
Mhm. Mhm. Co sprawia, że mężczyźni tak zaczynają stronić teraz od tego seksu? Kiedyś to kobieta mówiła, no boli mnie głowa, nie mam ochoty na seks. A teraz okazuje się, że coraz więcej mężczyzn ma taką wymówkę. No co poza tym, że powiedzmy, no jak pan jest taki właśnie zniewieściały, no to może musi nie chcieć, może nie mieć możliwości wykonawczych. Co sprawia poza tym, jakie są czynniki wpływające na to, że mężczyznom nie chce się nawet w piękny, wakacyjny, słoneczny dzień uprawiać seksu?
Jest to zjawisko dosyć takie złożone, rozpoczynając od tych przeobrażeń w stylu naszego życia, rozpoczynając od rzeczy banalnych, tak jak i stres na co dzień ci mężczyźni zazwyczaj w pracy zawodowej przeżywają, z tym jest związane przemęczenie, jak jest stres, przemęczenie, zaczynają się kłopoty ze snem, prawda, a jak zaczynają się kłopoty ze snem, to jedni zaczynają odczuwać dolegliwości jakby nadciśnienia tętniczego, inni mają depresję, inni mają jakieś gastrologiczne dolegliwości. Ta paleta zaczyna wzrastać, jakby mówię, rozchodzimy się trochę we swoich kierunkach. Jak mamy tego typu dolegliwości, to często zgłaszamy się do specjalistów, a tam niestety często, nie mówię w przypadkach chociażby depresji czy choroby nadciśnieniowej, no to są ordynowane leki. I większość leków, no niestety tak się składa, że ma negatywny wpływ na męską sprawność, w sensie zwłaszcza w początkowej fazie to przede wszystkim problemy ze sprawnością w postaci erekcji, w dalszym etapie kłopoty po prostu z poczuciem apetytu, libido tak zwane, zaczyna spadać. Poza tym proszę zobaczyć, że struktura informatyczna bardzo się zmieniła. Dziś wszedł internet, mamy te różne kanały telewizyjne, które z kolei tutaj nam sugerują, pokazują mężczyzn zawsze sprawnych, zawsze chętnych, zawsze obecnych. Poza tym czynnik główny, jaki ja upatruję, to przede wszystkim poczucie świadomości wolności kobiet, ich wartości, ich miejsce. Poczucie i słusznie, jeśli absolutnie popieram, że są
Bardziej wymagające są.
równorzędnymi partnerami mężczyzn.
Mhm.
Poza tym świadome są swojej seksualności i potrzeb. Wreszcie je mogą komunikować, mówić, czego oczekują, mobilizować, więc w wielu przypadkach mężczyźni, którzy utknęli trochę w tym klasycznym modelu, <laughs> nazwijmy to, prawda, no, mają problemy z podjęciem tego wyzwania w naszym kręgu, też nie tylko naszym kulturowym, to jest bardzo ważne kryterium męskości.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest ocena, prawda, sprawności. Poza tym proszę pamiętać, że istnieje taki model kulturowy, psychospołeczny. Mężczyzna to jest taki osobnik, tak, on 3 noce pił, nie spał, tańczył, hulał.
Który zawsze może, tak? Tak.
Ona przypomniała czwartej nocy, a on sprawny, jak nowonarodzony.
Mhm.
Niestety nie działa tak. To też <laughs> ulegają, po prostu ich organizm może być wyczerpany, zmęczony, prawda?
Mhm.
Tym bardziej, że mężczyzna ma to do siebie, proszę zauważyć, że jest kryterium, które kobieta może wizualnie ocenić i to jest najbardziej deprymujące dla wielu mężczyzn, tak jak kobiety, mówimy, mają seksualność ukrytą w sumie, prawda, i my tu mężczyźni możemy wielu spraw się domyśleć, zawsze żartuję, kupił pan już 3 pierścionki, jeszcze pan nie wie, czy kocha, nie kocha, <laughs> prawda?
Ocenić. Tak, tak. Mhm. Mhm. Tak. Panie doktorze, czyli tak, możemy powiedzieć, że z jednej strony mamy mężczyznę, no bo pozostańmy przy facetach, Mamy mężczyznę, który tak, no ma chęć, bo mimo wszystko to słońce jakoś go rozbudziło, ta witamina D buzuje.
No,
Ma chęć, ale nie ma możliwości wykonawczych, prawda? A z drugiej strony może nawet ma te zdolności wykonawcze, ale nie ma chęci. I tutaj chyba, no może jakoś, nie wiem, czy farmakoterapia wkroczyć. Teraz mamy wiele tych różnych preparatów bez recepty, prawda? Czy taki mężczyzna może sobie pomóc jakoś, kiedy on wie, że chce, no nie wiem, wypróbować na wakacjach się, ale wie, że może zawieść. Czy on może sobie jakoś pomóc?
ale oczywiście no, moja specjalność, seksuolog, bo proszę powiedzieć, zawsze żartuję, że zawsze przed okresem wakacyjnym
Mhm. Ma pan więcej klientów, tak?
bardzo zwiększa się liczba zgłaszających się pacjentów.
Pacjentów.
Ja nawet żartuję, no tak, pełni przygotowanie do sezonu, jak również w czasie trwania, zwłaszcza ci, którzy akurat za kilka dni mają zaplanowany wyjazd tam na...
No dobrze, i po co do pana przychodzą?
I między innymi przychodzą po to, żeby poprawić, żeby być niezawodni swoją sprawność, żeby ten czas, który tutaj będą mieli wspólnego spędzenia, żeby był jak najbardziej kreatywny, najbardziej twórczy, no i przede wszystkim, żeby dał pełną satysfakcję.
Mhm. Czy prawdą jest, że osoby, nazwijmy to tak łagodnie, osoby puszyste uprawiają ten seks jakby z większą wrażliwością, że ten seks u nich jest trochę inny? Jeśli tak, to z czego to wynika? Czy z tego, że oni muszą, no nie wiem, dokonywać jakiś, uprawiać ten seks w jakichś pozycjach, że to wymaga od nich większej fantazji? Czy w ogóle tak jest faktycznie?
To znaczy, muszę powiedzieć tak, przede wszystkim proszę pamiętać, że dużo stopień dzisiaj otyłości to wynika ze stylu życia. Mówiąc najogólniej, mamy dużo cukrzyc tak zwanego drugiego typu, prawda, które nie jest predyspozycyjne, tylko nabytych w ciągu życia dorosłego z niewłaściwego stylu życia i oni często oceniają realnie swoją sytuację i swoją możliwości.
Mhm.
W związku z tym i słusznie poniekąd uważają, że powinni jakby swoją atrakcyjność, powiedzmy sobie, pokazać trochę inaczej, w innym wymiarze, przede wszystkim tym psychologiczno-psychicznym, wrażliwość, prawda, tak jak pani redaktor była uprzejma, tak, czułość, prawda, taką empatię, zrozumienie dla tej kobiecości szeroko pojętej, prawda, każdy tam w jakiś swój sposób rozumie, na swój sposób opisu.
Inaczej, tak? Mhm. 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 Ale ja wracam trochę do tych spraw technicznych jednak. Czyli seks tych osób otyłych, jeśli mężczyzna na przykład jest otyły i wstydzi się uprawiać tego seksu, co on może zaproponować takiej kobiecie poza tą czułością, Wrażliwością, która chce jednak, żeby ten seks był intensywny.
Może oczywiście jak najbardziej może zaproponować również relacje intymne, tylko odpowiednio tutaj możliwość modyfikując pozycje i wzajemne relacje. Nie w tej pozycji klasycznej, jakbyśmy określili po Bożemu, po misjonarską twarzą w twarz, tylko istnieje różne inne formy, gdzie możemy tę swoją puszystość, nazwijmy to ładnie, zniwelować, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
I tutaj w tym zakresie to czy
Mhm. Czyli większa fantazja jednak jakby jest tu potrzebna, prawda?
tak jest, dokładnie tak. Wszystko zależy od pomysłowości zarówno tego mężczyzny, jak i jego partnerki.
Mhm. Mhm.
Często właśnie kobiety w takich sytuacjach proponują, zresztą akurat nawet bardziej niekiedy dla nich atrakcyjne pozycje i sytuacje niż te klasyczne właśnie wynikające z sytuacji przymusowych, bo to pani redaktor poruszyła bardzo ważny temat, na który akceptuję.
Mhm. Mhm. Niż klasyczne właśnie. Mhm.
Te relacje między mężczyznami mogą być tylko kwestia porozumienia, dobrania odpowiednich relacji, mam na myśli w sensie pozycji, wzajemnych ułożeń ludzi.
Mhm. Czyli żeby dwoje chciało naraz.
Od tego jesteśmy, to znaczy mężczyzna i kobieta, żeby szukali rozwiązań, bo ja to podkreślam, błędem jest rezygnacja.
O właśnie.
Nie, to jest błędne, to jest tylko kwestia nowych rozwiązań, niekiedy, które się okazują atrakcyjniejsze niż dotychczas były, które by się pozornie wydawało, no tak, to prawda, nie.
O właśnie. Mhm. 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 No właśnie.
Nie, tutaj nie ma tego momentu, który by przed nami zamykał bramy raju, panie redaktor.
Mhm. Bardzo ładnie pan to ujął. Dziękuję bardzo za rozmowę. Dziękujemy.
Dziękuję, miło było.
Naszym gościem był seksuolog, doktor nauk medycznych, pan Stanisław Dulko.